Siema, z tej strony Frankowski i dzisiaj witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale z mapki. O, kurde, tam. dziesięciominutowej z parkura. I no, jak sama nazwa wskazuje, będziemy dzisiaj sobie grać w mapę parkurową, więc e, tak. Kurde, nagrywam już to czwarty raz, nie? Z masakra. Eee, ale to nieważne. Eee, Znajdujemy się na antycznej wersji Minecrafta jeden dziewięć dwa, więc yy, no troszeczkę tak z dziesięć wersji przed jeden dziewiętnaście, taką jeszcze fajną wersją Minecrafta. Yy, tak. I jakby my- myślałem, że na jeden dwadzieścia jak sobie wejdę, to będzie wszystko git, ale okazało się, że komendy nie działają i guziki nic nie robiły, więc y, ja po prostu może już zacznę. Y, wpierw sobie przejdźmy do kredytów i stwor... O kurde, co jest? Y, o! Ci ludzie tutaj stworzyli tego, c- y, tą całą męczarnię, tą całą mapę. Więc możemy sobie przejść tak. Tutaj cyk, tutaj byli budowniczy, tutaj jacyś kreatorzy, tutaj znowu budowniczy i tutaj mamy testerów. Yy, więc dzięki tym ludziom możemy sobie grać w tą bardzo piękną mapę. Yy, jak ja w- mam wró- tutaj wrócić? Nie, nie, nie chciałem. O, dobra, czekajcie. Weźmy to i settings. Weźmy sobie ustawienia. O kurde. E, tak, tutaj. E, anti-cheat off. E, scope? Nie wiem. E, skip level weźmiemy sobie. E, invisibility nie. A czekajcie, czyli mogę sobie wziąć, przełożyć na przykład e, game mode jeden. Tak, mogę. E, I to będzie pomocne, bo e, no, e, moje skille nie są aż takie dobre, więc spadniemy sobie na dół i zobaczmy info. Cyk. Ok. E, how to play. O! Ok. Welcome to ten minute parkour by Phantom L X and Iwaki. In this map you have two options, free play or epic ten minute mode. E, bla bla bla. E, kurde, szkoda, że nacisnąłem to. Mogłem, mogłem sobie od razu przejść do ustawień. E, o! Są w randomowym orderze, więc e, fajnie.
Good luck, have fun. Będziemy mieli bardzo dużo good luck i have fun. Dobra. E, to tak, możemy sobie... Speed? O kurde. E, mogę to wyłączyć, bo nie chcę... O. Aha, po prostu jump boost, levitation, blindness, slowness. E, b... Co? Fatness? Aha, że po prostu jestem cięższy najwidoczniej. O kurde. Co jest? Takiego jeszcze czegoś nie widziałem. Aha, czyli możemy przyklejać się do łbem tego. E, Block break, aha. Okej. I dobra. Myślę, że jeszcze wszystko mam tutaj ogarnięte. cztery minuty odcinka. E, I czas zacząć. E, I wiem, chcielibyście prawdopodobnie, abym zagrał w e, free play i <laughs> przeszedł te wszystkie sto dziesięć, sto, sto leveli. Ale zagramy sobie w, te, e, w dziesięciominutowy tryb, bo nie mamy tyle czasu, a poza tym to by było trochę bez, bez sensu. Zobaczymy, jak nam pójdzie e, ten parkour i czy będzie jakoś trudny. Co jest? Co to? Co? Aha, dobra, wyskakujące te. Cyk. Dobra. Ła. O pany, ale mam lepki, lepki łeb mam. Dobra, pierwszy level mamy za sobą. Cyk. Mamy timer w ogóle, fajnie. Eee, Okej. Okay. Eee, cyk! A kurde. Od nowa, od nowa. Czekajcie. Weźmy sobie tutaj. I właśnie możecie dać się znać w komentarzu, czy wam się podoba taki format materiałów z jakichś mapek. Nie, nie muszą być to tylko mapki parkour, ale ogólnie mapki. Nie wiem, jakieś przygodowe, jakieś, które będą mnie wkurzać, cokolwiek. Właściwie możecie dać znać w komentarzach. I czy byście chcieli na przykład naprzemiennie, że raz sobie gramy w jakąś mapkę i raz gramy sobie w... Co? Co? Aha. Co jest? Yy, raz sobie gramy w jakąś mapkę. Jakie... Co ja mam tutaj zrobić? Czekajcie, czekajcie. Bo ja nie wiem tutaj, czy ja czegoś źle nie robię. Cyk. Nie. Dziwne. Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj cyk. Nie. Nie mów, nie mów, że już, już na pierwszym...
No co to ma być, no? Czekajcie. Pewnie to z momentum trzeba. Cyk. Nie. Nie wiem. Czekajcie, skipnijmy sobie ten level, bo akurat nie wiedziałem. O, tutaj są jacyś, jacyś ludzie się mordują. Cyk. Armor storage. Dobra. E, wchodzimy sobie. Już mamy dwie minuty, kurde. A tu trzeba jak najwięcej leveli przejść w te dwie minuty. Eee, jakie mam tutaj przejść dalej? To, tutaj! Nie. Tutaj, dobra. O kurde, nie! Zno spadliśmy na dół. Ewentualnie jeśli, jeśli tego, jeśli będzie jakoś słabo, to po prostu weźmiemy, jeszcze raz przejdziemy, bo jakby to jest, to są tylko dziesięć, to tylko dziesięć minut jakby. No nie, znowu spadłem, nie, co to ma być? I, i jed... Kurde, jestem sobie w Minecraft. E, nie wiem, czy czegoś nie dokończyłem, bo mówiłem, mówiłem i nagle e, przestałem. Cyk. Dobra, i co teraz? Tam? Ła. I gdzie teraz? No nie! Dobra. Tutaj i teraz... Ło. Ło, dobra. Jest, mamy kolejny level tutaj. Cyk. Co jest? Jakie mam tu? Aha! Aha, bo są te bloki te dziwne. Kurde. Pokazywało mi przecież, a... Ja kurde nie, nie wiem, o co chodzi. Co jest? O! Kolejny. Dobra. O kurde. Cyk, cyk, cyk. Ajajaj, dobra. To trzeba mieć momentum. Cyk, cyk, cyk. Okej. Możemy sobie odsapnąć i... Cyk, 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 cyk. Ajajaj, nie no. Już widzę w komentarzach. Już widzę komentarze. Jaki ja, jakiego ja skilla nie mam, nie? Nie wiem, wracaj do Survival Crafta, bo, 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 bo parkouru, parkoury to nie umiesz.
Oczywiście żartuję. Ale kurde, pięć leveli tylko przeżyliśmy, a tutaj męczymy się na dziesięciominutówce. Cyk, cyk, dobra. I teraz cyk, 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 cyk. Nie! <laughs> Czekaj, skipnijmy sobie ten poziom, okej. Bo jak może tamten nam nie szedł, to skipnijmy sobie i zobaczmy jakiś inny poziom. Cyk, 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 cyk i cyk, dobra. Ten poziom nam zwinnie poszedł. O kurde, co jest? Aha, to jest ten lewitujący. Nie, spadliśmy na sam dół. siedem leveli. Ile mamy minut? pięć minut. Już połowa czasu nam zleciała. Dobra. Okej. osiem leveli. Eee, weźmy sobie na samą górę tutaj. Trzeba, trzeba być tutaj skupionym, kurde. Masakra. Eee, cyk. O kurde, a. To przez slaby też działa, dobra. Jesteśmy na kolejnym teraz jakimś mroźnym levelu. O, chyba tutaj, tutaj, tu. O. Cyk. Cyk. O kurde. O. Ta. Cyk. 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 I cyk. Dobra. Ej, jakoś nam tu idzie właściwie. Jakoś nam co? Jak? Czuję się oskamowany? A, halo? Aha, drzwi przecież. Stary, kurde, trik z drzwiami. Zapomniałem, kurde. O. Teraz tu. Cyk. Cyk, cyk. Czy to jest fajny, to jest fajny parkour, nie? Bo jeszcze miałem inną mapkę, którą nagrywałem, to akurat był pierwszy raz, kiedy nagrywałem i ona była strasznie łatwa, ona kompletnie jakby cyk. Ona nie miała trudności. A i, i tak bardzo nie irytowała, nie? Cyk. Ale chyba sobie zagramy kolejne jakby. Ło. Cyk. Dobra. I gdzie teraz? Aha, bo to jest ten slime block.
I zagramy sobie kolejne dziesięć minut, bo ta mapa jest bardzo, bardzo fajna, bardzo fajna, a nie chciałbym jakby... Mógłbym w teorii spróbować zrobić yy, yy, te... Co? Czekajcie, czekajcie. Aha, bo tutaj mamy. Pewnie. Cyk. Dobra. Eee, teraz... Tutaj nie walnąłem w sufit. Ile nam zostało? Kurde. Ostatnia minuta. Cyk. Nie. Serio. Cyk, cyk, cyk. Chyba tam się nie da doskoczyć. Dobra, czekajcie. Muszę pomyśleć. Cyk. Cyk, cyk. I... Na tamto drzewo? Nie, chyba, chyba, chyba... Czekajcie, weźmy sobie, skipnijmy. Dobra, mamy taki level, ale chyba już, chyba już nie zdążymy, no. Mamy ostatnie dziesięć sekund. Cyk. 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 pięć sekund. Ajajaj, czy zdążymy? Nie zdążymy. Time's up. Dobra, e, zrobiliśmy to w dwanaście leveli, sześć score i penalty. Nie wiem, co to jest penalty, ale też mamy sześć. E, fajna mapka, szczerze. Weźmy sobie, zagramy jedną rundkę ostatnią, dziesięciominutową. Tylko tym razem postaramy się jeszcze lepiej to zrobić. Myślę, że taki parkour, taki przyjemny parkurek będzie fajny. E, o nie, to trzeba z tych, z pomarańczowych. Ta? Cyk, a nie, z tych, tych. Z tych brązowych chyba. A tylko spowalniają najwidoczniej. Cyk. To, po, to lewituje? Nie. To daje speeda. Ła! Dobra. E, cyk. Muszę poprawić swój parkour, naprawdę. Jakbym to nagrywał w dwa tysiące czternastym, To, to już bym był najgorszym parkurzystą yy, w Minecraft. Cyk! Okej. I mamy level. O, tutaj już byliśmy, więc wiemy, jak tutaj przejść, tylko niestety moja pamięć y, mięśniowa nie, nie podpowiedziała mi, jakie mam tam skoczyć i przez to sobie niestety spadliśmy. Ale już... Co ja robię? Tam, ma, tam masz blok. Tam masz blok, tutaj, o. Dobra. Cyk! I elo. Dobra. Mamy kolejny poziom. To jest jakiś nowy. Eee, chyba po tych murkach. Nie. Tutaj po tym. Cyk, cyk, cyk. Eee, to. Tutaj. Cyk. No nie, no kurde. Je- jeszcze raz, jeszcze raz. Weźmy sobie tutaj cyk, cyk, cyk. Cyk. E, tu. Hmm. No, w teorii powinniśmy tutaj. O! Nie. Czekajcie. Czyli jednak tutaj trzeba. Nie, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Cyk. Ja już nawet tego nie skomentuję, nie? Jestem ciekaw komentarzy. Weźmy tak i o! Cyk, mamy to. I następny poziom. O, tutaj skończyliśmy, więc tutaj już wiemy, jak to tutaj mniej więcej iść. trzy minuty i czternaście sekund. Jednak nie wiemy, jak tam iść, trzeba się nauczyć. Cyk, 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 cyk. Idziemy tutaj, pięknie, pięknie, pięknie. Cyk. Co jest? Czekajcie. M- Mój parkour jest aż tak z- zły? Jakby moje skille parkurowe? Najwidoczniej. Kurde.
Z drugiej strony co się dziwisz, gram w Survivala Minecrafta, kurde. Nagrywam serię Vanilla, to raczej to nie ma zbytnio związanego z jakimkolwiek, kurde, contentem związanym z skakaniem. Chyba że muszę sobie wydrapać się na górę, ale mogę się wtedy podbudować. Dobra. Eee, idziemy sobie drabinką. Cyk. I cyk. Okej. To nam ciekawie poszło, dobra. To i tu. O, dobra. Jest git, tutaj cyk. No nie, nie, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Tutaj cyk, cyk i o, dobra. Tutaj. No co jest? Tak przestaje mi sprintować, nie wiem, czy to przy-, zbyt blisko ściany biegnę? Nie wiem, nie wiem. Dosłownie jakby mi przestało sprintować, ty. No nie, czekajcie. Weźmy sobie, o, zeskipujmy na inny levelek. Eee, tutaj, tutaj i gdzie? Tutaj. Cyk. Co zrobiłem? Zrobiłem spadł. Cyk. Cyk. Cyk, cyk i tutaj. Idziemy sobie. O kurde. Nie. Trzeba znowu tutaj iść. Masakra. Chociaż nie, właściwie nie aż tak źle. Bo cyk. Idziemy. Tutaj tu. Tu. Aha, bo my wtedy źle poszliśmy inną trasą po prostu. Co? O Boże. Okej, tutaj idziemy. Tutaj łatwy parkour. Idziemy, idziemy. Dobra. Uh. O kurde. E, dobra, tutaj cyk, cyk. Cyk. Ty, zapomniałem, że to wy-, wy-, wywala w powietrze. Cyk, cyk i tutaj. Nice, dobra. Ile mamy? siedem minut. E, bardzo dobrze nam idzie w tym podejściu. Jakoś, nie wiem. Albo że tak nam po prostu szło podobnie w poprzednim, tylko że już nie pamiętam. Cyk. Nie, jeszcze raz. Cyk, cyk. Kurde no. Cyk. Tutaj i tutaj, dobra.
Jak, jak Formuła jeden, ty. Cyk. Ajajaj, czekajcie. Tutaj. Nie miałeś spadać tutaj, Jesus. Tutaj. Idziesz. Tu. Tu. Tutaj i tutaj. No nie! Zahaczyłem łbem. Cyk. Kto tak, kurde, pomyślał nad taką mapą, nie? Chociaż z drugiej strony nie jest aż taka zła. To są gorsze mapy. I wiem, że są gorsze, ponieważ... Czekajcie. O, cyk. Ponieważ y, je testowałem w poprzednich, y, kurde, nag- nagraniach, jakby to powiedzieć. Testowałem trudność. I jedna była zbyt łatwa, a jedna to... O! Jakaś niemożliwa. O, dobra, mamy kolejny level. Czy uda nam się w minutę tutaj jeszcze coś zdziałać? Czekajcie, bo nie w tą stronę chyba. Gdzie? Czekajcie. Tutaj? Zapominam o tych blokach. Ja pierdziuli. Jakie mam tu wejść? Czekajcie. Cyk? Nie. Aha, że chyba, że w to, tą stronę. Jakby. Cyk na tego slime blocka. Dobra, czekajcie. Nie, chyba jeszcze tego nie zrobimy, bo zostało nam piętnaście sekund. Nie, nie zrobimy tego. E, cyk. Nie. Time's up, dobra. Zobaczmy teraz, jak nam poszło. E, o dwa levele zrobiliśmy mniej. Ale myślę, że i tak to jest bardzo fajny wynik. I e, łącznie zrobiliśmy dwadzieścia dwa levele ze stu. sto jeden chyba. Albo sto, nie pamiętam. Ale cóż, yy, chyba zakończymy już sobie ten odcinek, bo nie chcę <laughs> robić z niego trzydziestominutowki. Więc jeśli wam się ten filmik spodobał i chcecie więcej tego typu materiałów, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika i napisać komentarz, czy chcecie, chcielibyście więcej mapek na tym kanale i na przykład możecie też podesłać propozycje jakichś mapek w komentarzach. Ja chętnie sobie przeczytam i może w następnym odcinku sobie... Znaczy w następnym odcinku oczywiście będzie nasz Survival Craft, ale Po Survivalcrafcie to zrobimy sobie kolejny odcinek. Więc ja czekam na wasze propozycje, na wasze opinie, uwagi. A tymczasem y, miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce i pa pa.